Pod piramidami wykryto gigantyczne pale.
Czy metoda SAR wykorzystana przez włoskich naukowców daje możliwość wykrycia tak głębokich struktur?
Jak bada się grunt i czy warto to robić?
O tym w dzisiejszym PA Architektura. Paweł Kobierzewski.
Andrzej Truszczyński, zostańcie z nami. Prawdziwa sensacja. Otwieram telefon, przeglądam internet, a tam informacja, która spionizowała mnie po prostu. Okazuje się, że cała moja wiedza na temat starożytności, na temat piramid legła w gruzach. Tu nagle Corrado Malanga, z wykształcenia chemik, oraz Filippo Biondi, o którym niewiele wiadomo, poza tym, że jest związany ze środowiskiem przyrodniczym, dokonał przełomowego odkrycia. Okazuje się, że pod piramidami znajdują się kolumny podpierające, spiralne, które mają głębokość od 600 do 2 km głębokości.
One jeszcze stoją w ogóle prawdopodobnie na jakimś mieście. Czy jakieś coś jeszcze jest, jakaś struktura jeszcze większa.
Tak, tam jest jakiś taki struktura jeszcze większa, potężna i to się wszystko na tym opiera. No ja byłem zszokowany i mówię: Paweł, czy ty możesz to wyjaśnić?
Wiesz co, wyjaśnić, może zacznijmy od tego w ogóle, co to oznacza. Co to w ogóle oznacza takie odkrycie dla nas, nie? Że nagle się dowiadujemy, że cała nasza wiedza, którą dostaliśmy na studiach, gdzie uczyliśmy się właśnie o historii architektury, o tym, jak poszczególne elementy konstrukcyjne powstawały, jak powstawały style architektoniczne, możemy wyrzucić do kosza, ponieważ okazuje...
Ale dlaczego? Co, budynki nie miały fundamentów?
No. Nie no, miały fundamenty, tylko nie miały, tylko po prostu nie mieliśmy pojęcia, że miały takie fundamenty, bo jeżeli tam są faktycznie takie struktury dwukilometrowe, kilkuset, w zależności od źródeł, różnie to jest podawane, głębokie i po prostu potężne kolumny, takie studnie czy cokolwiek jest po prostu faktycznie pod tymi piramidami, to to oznacza tak naprawdę tylko dwie rzeczy. To oznacza, że wybudował je ktoś, jakaś cywilizacja, tak, bardzo zaawansowana technologicznie, która jest, nie wiem czy na naszym poziomie, kosmici to jest jedna z opcji, tak?
Kosmici? Kosmici?
Jedna z opcji, no bo ale to jak już tu przylecieli, to zakładamy, że są bardziej zaawansowani, albo jakaś ludzka cywilizacja, która no, jest bardziej zaawansowana, minimum na naszym poziomie, albo bardziej, bo ja nie wiem, czy dzisiaj bylibyśmy w stanie, czy przy dzisiejszych technologiach bylibyśmy w stanie wybudować takie struktury, tak potężne struktury na taką głębokość, takie wręcz silosy, bo tutaj proste sprawdzenie, tak? Najgłębsza kopalnia, i tu mówimy o kopalni, czyli jakichś odwiertach i wydobyciu, znajduje się w Afryce, w RPA, ma 4 km głębokości. Natomiast, więc no, czyli są szanse, ale mówimy o jakichś no, kopalniach tak naprawdę, nie o strukturach tak masywnych, w których po prostu, no nie wiem, po co one by były, czy tam ktoś miał mieszkać, coś jest schowane, pewnie statki kosmiczne. Ale wróćmy do czegoś, powiedzmy, takiego bardziej masywnego, czyli schrony atomowe. I tutaj mamy W Stanach Zjednoczonych, tutaj oczywiście te dane są tajne, no bo jest taki problem, że no, do tej pory nie było metod badawczych, które mogłyby jasno dla laików pokazać, jak głęboko te struktury są, więc to oczywiście są jakieś takie przybliżone, orientacyjne. I Cheyenne Mountain tutaj w Stanach Zjednoczonych, znany z między innymi Gwiezdne Wojny, Gwiezdne Wrota, tak?
Gwiezdne wrota. Przypadek? Nie sądzę.
No, więc ten schron, o tak, a drugi w Antarktydzie, ale tam już nie, tam ciężko dolecieć, bo to wiecie, tam jest mur i tam płaska ziemia, ale ostatnio tak, to on jest 600 metrów pod ziemią, tak, zagrzebany.
Wyciągnięte w Egipcie. Wracając do Cheyenne.
I teraz jeszcze jeden schron,
Uwaga, tylko dlatego, że przewiercili się nie od góry, tylko z boku.
tak, a drugi schron atomowy, który znajduje się w Rosji, znajduje się 200 metrów pod ziemią, tak, no i to pokazuje mniej więcej, na jaką głębokość ludzie faktycznie potrafią się dzisiaj wkopać, nasza technologia.
Nasza technologia.
No więc no, musiała to być po prostu bardzo, bardzo zaawansowana tutaj cywilizacja, która mogła po prostu dokonać takich po prostu struktur.
Czyli kosmici.
Chyba tak, no.
No dobra, Pawle, ale ja mam pytanie, bo coś mi się tu nie zgadza.
Mhm.
Jak oni, w jaki sposób oni to odkryli?
Tutaj zaczyna się pewien problem, bo tak jak tutaj już słusznie wspomniałeś na samym początku, pan Corrado Malanga z wykształcenia jest chemikiem, a pan Filippo Bondi, no właśnie faktycznie nie za bardzo wiadomo, kim on tak naprawdę z tego wykształcenia jest. Są to naukowcy z Włoch, którzy za pomocą właśnie, i to tu jest ciekawe, czego i skąd mają te dane, czyli wykorzystali system SAR. Czym jest system SAR? Jest to satelitarny system do monitorowania po prostu badania struktur Ziemi. Oraz tutaj, ja Wam może to ładnie tutaj streszczę, bo zrobiłem sobie taką krótką notatkę.
Przygotował się.
Tak, przygotowałem. Ogłoszone wyniki budzą pytania o realne możliwości zastosowania metody. Eksperci podkreślają, że technologia SAR sprawdza się głównie w wykrywaniu struktur bardzo płytkich. Jej skuteczność drastycznie maleje powyżej kilku metrów głębokości. W zwartej skale czy gruncie. Innymi słowy, radar z satelity może wykryć co najwyżej obiekty tuż pod powierzchnią, np. płytkie zakopane ruiny w suchym piasku pustyni, ale nie jest w stanie przyświetlić gruntu na dziesiątki czy setki metrów. Dla porównania, georadar naziemny, czyli nie coś, co tam sobie lata na naszej orbicie, tylko z czymś, co to jest to, my się z tym też w naszej pracy spotykamy, jest po prostu wsadzany w ziemię i ten georadar po prostu wysyła sygnały i bada to, co jest w najbliższym otoczeniu. Urządzenia te radarowe przesuwane po powierzchni gruntu w idealnych warunkach, suchy piasek lub lód, brak gliny, może osiągnąć penetrację około 15 metrów w głąb. To już uważane jest za znakomity wynik, czyli mówimy o 15 metrach, a tutaj struktury wykryto Na kilometr.
Kilkaset metrów do kilku kilometrów.
Tak, tak. W typowych wilgotnych lub ilastych gruntach zasięg GPR wynosi zaledwie kilkadziesiąt centymetrów do kilku metrów, czyli radar naziemny potrafi no, w złych warunkach tak naprawdę no, bardzo, bardzo niewielkie głębokości spenetrować i tak naprawdę jest to ta skala, o której tutaj właśnie panowie z Włoch, którą się chwalą, no można powiedzieć, że tak naprawdę no, wymagałaby technologii z filmów science fiction, więc no, coś takiego nie istnieje. No ale teraz zastanówcie się.
Czy mamy na to dowody, że nie istnieje? Może istnieje, oni może to ukrywają przed nami.
Czy... No tak, wiadomo, rząd światowy i te sprawy, ale zastanówcie się, gdyby faktycznie była taka możliwość, że biolog i nie wiadomo kto, tak, <laughs> za pomocą satelity jest w stanie penetrować struktury podziemne, no to by była fantastyczna sprawa tak naprawdę, bo każdy inżynier.
Tak naprawdę to ja bym to kupił. Ja bym to chciał.
Tak. Wyobraźcie sobie, jak ułatwiłoby to na przykład sprawdzanie inżynierów, tak, urbanistów i każdego, kto coś planuje.
Życie architektów, inżynierów.
Za pomocą po prostu jednego tam kilku przelotów satelity można by było zinwentaryzować, zmapować wszystkie sieci, struktury podziemne, jakieś kopalnie.
Zmapować
No po prostu super sprawa ułatwiająca życie. Co więcej, właśnie tak już wracając do tych naszych bunkrów, no kurczę, bunkry przestałyby być taką tajemnicą, ponieważ panowie z Włoch zamiast tam szukać piramid, na przykład zobaczyli, gdzie w Korei Północnej znajduje się cały kompleks schronów.
piramid, to zrobiliby coś pożytecznego.
Przecież no co, skoro popatrzyli tak głęboko tam, to można by i tu.
Dałoby się to zrobić.
No więc jakby, no słuchajcie, no nie ma czegoś takiego. Po prostu, no umówmy się, to jest naprawdę no, science fiction, żeby coś takiego robić, ponieważ my wiemy doskonale, że nawet przy naszych inwestycjach, które tutaj projektujemy, no badania gruntowe wykonuje się zupełnie inaczej. I teraz nawet dla inwestycji, teraz przykładowo robimy park wodny w Rzeszowie, około 50 odwiertów robionych punktowo na głębokość do 10 metrów daje nam mniej więcej jakiś obraz tego, co tam się dzieje. Do tego jeszcze oczywiście dochodzą sondowania. Ale często zdarza się, że
No, sytuacja, że wiertło poszło gdzieś obok. W sensie <clears throat> w zasadzie to jest przykład z naszej obecnej realizacji, że były wykonane wstępne badania.
tak.
Kilka odwiertów. I one były w takiej odległości, że pech chciał, że trafiły w bardzo dobry grunt. Ale szczegółowe badania i głębsze badania sprawiły, że dowiedzieliśmy się, że sytuacja tam na miejscu jest zgoła inna i wcale nie ma dobrych warunków gruntowych. Ale mieliśmy też i taki przypadek.
Tak, dokładnie, gdzie na przykład przy jednej naszej inwestycji wykonano 4 odwierty, które wykazały również dobre grunty i obiekt został tak ulokowany A nie inaczej. I w momencie, kiedy przyjechała koparka, wykopała dziurę i się okazało, że jednak po środku tych czterech odwiertów, w samym środku znajduje się niecka z wodą. I sam mam taki przykład, że po prostu stałem 5 metrów poniżej tej niecki z wodą, a tam już basen był, tak, taki naturalny. Więc to są po prostu rzeczy, które obrazują, z jaką dokładnością tak naprawdę mamy do czynienia. Oczywiście teraz powiecie, no halo, halo, ale teraz przecież są technologie, ludzie wykrywają różne struktury, tam powiedzmy, no, na przykład poszukiwanie złóż różnych,
To chciałem powiedzieć, że jeżeli nam nie uwierzyliście jeszcze do tego momentu, to wyobraźcie sobie, jak łatwo dałoby się poszukiwać złoża wszelkiego rodzaju, które są bezcenne i nie byłoby takiej sytuacji, że robię się próbne odwierty, które są bardzo drogie, czasochłonne, tylko po prostu przyjechałby ten skaner i już byśmy wiedzieli, gdzie leżą jakie pokłady i dokładną ich ilość, wartość.
tak. Ropa, złoto, metale, wszystko, tak? No i to jest właśnie, no ale oczywiście jakoś się to poszukuje.
A tam już jest cash.
I teraz wszystko zależy do tego, że im głębiej, tym trudniej po prostu jest coś zobaczyć. Oczywiście są różne metody, ale ich rozdzielczość jest im po prostu głębiej, tym jest po prostu gorsza. Czyli te dane są jakieś bardziej uśrednione, tak? Czyli po prostu dostajemy jakieś informacje, że coś tam jest, mniej więcej tyle, ale powiedzmy możemy tam się dowiedzieć, że jest woda, jakieś inne rzeczy, jakieś skały, jakieś inne powiedzmy rodzaje struktur geologicznych pod ziemią się znajdują, ale gdyby tam na przykład był zakopany 2 km, 3 km pod ziemią samochód, to absolutnie tymi metodami byśmy ich nie zobaczyli. I pewnie spotkaliście się często z takim stwierdzeniem, że dużo łatwiej jest po prostu zbadać nam kosmos, nawet ten daleki kosmos, niż to, co jest bezpośrednio pod właśnie powierzchnią naszej Ziemi. To właśnie wynika z tego, że po prostu grunt jest bardzo trudny do spenetrowania w taki sposób, żeby móc go po prostu, tak jak to tutaj panowie z Włoch zrobili, po prostu zeskanować z satelity i proszę bardzo, kilometr w dół, wiemy wszystko, co tam jest. No po prostu takie technologie nie istnieją. Ale to jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której trzeba wspomnieć, bo jak już mówimy o badaniach gruntowych, o tym właśnie tutaj Andrzej już trochę napomniał.
Niestety.
Słuchajcie, nieważne co budujecie, dom dla siebie i tak dalej, róbcie te badania geologiczne, tak? Ponieważ często, gęsto się zdarza tak, że a, bo tam szwagier, on nie robił, u niego był świetny grunt, dom stoi. To, że u szwagra jest świetny grunt, to nie oznacza, że u Was będzie i też nie oznacza, że nawet we wszystkich fragmentach Waszej działki jest taki sam grunt.
Dokładnie tak. No i tutaj jakby też przestrzegamy właśnie duże inwestycje publiczne, bo jest coś takiego właśnie chociażby jak HOI, gdzie mówimy o pierwszych fazach przedprojektowych.
Co to jest HOAI?
HOAI to niemiecki system honorariów dla architektów i inżynierów, który określa m.in. właśnie fazy, jakie są w trakcie procesu projektowego. Jedną z ważnych etapów tego procesu to jest właśnie przygotowanie inwestycji i prace przedprojektowe, w tym właśnie badania gruntowe. I tu naprawdę nie warto oszczędzać, bo wiedza na temat tego, gdzie dobrze posadowić ten budynek, jest kluczowa.
Taki przykład z Parku Wodnego Tychy. Mieliśmy działkę 4-hektarową i zastanawialiśmy się, gdzie go umieścić. Była piękna oś lecąca przez całe Tychy i chcieliśmy ją właśnie zamknąć tym obiektem. Tylko badania sprawiły, że dowiedzieliśmy się, że w tym miejscu jest fatalny grunt i tam można co najwyżej zrobić parking, a budynek trzeba dać obok. I te informacje są kluczowe, żeby dobrze realizować te inwestycje.
Bo po prostu posadowienie w złym miejscu, no to od razu przekłada się na ogromny, naprawdę potężny wzrost kosztów, a te pieniądze można dużo lepiej naprawdę zainwestować w inne rzeczy. Także słuchajcie, no kosmici chyba nie.
No niestety, lepsza cywilizacja niż nasza też nie.
No nie byli to kosmici.
Jak będziecie właśnie oglądać w internetach nowe sensacyjne wiadomości, to naprawdę warto sprawdzić źródła, bo po pierwsze wcale to nie było odkrycie z tego roku, tylko ta sensacyjna wiadomość powstała 3 lata temu i jak wiecie, przez te 3 lata żadne normalne medium nie skupiło się na tej informacji, nie zostało to w żaden sposób potwierdzone, nie było żadnych innych badań, innych naukowców. I niestety te fake newsy zalewają nas codziennie, także sprawdzajcie te informacje.
Dobrze też, żeby po prostu no, biolog wypowiadał się o biologii, architekt o architekturze i wtedy naprawdę wszystko będzie dobrze.
Jeżeli ktoś przesłał Ci tego fake newsa, to w odpowiedzi prześlij ten film.
I oczywiście, jeżeli chodzi o wypowiadanie się, to sekcja komentarzy jest właśnie dla Was. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. PA Architektura. Do zobaczenia. Cześć!
Cześć!